Piesek.
Ah, no.
Jak on zobaczy deszcz, jak z nim się rano wychodzi, to się chowa. To mu się od razu, to mu się już nawet potrzeby nie chce załatwić.
A mnie latał cały czas.
O.
Może go bardzo przyciśnie, no to wtedy tak wyjdzie, tak, żeby ino wyjść, ale wraca szybko.
Aha. Mhm.
Ale fajny to był śmieszny taki mecz, co byli księża kontra strażacy.
O.
To było fajne. <laughs> Był taki ksiądz, taki biegał, ale po prostu wszystkich faulował, wszystkich po kolei.
<coughs> Biegał? No. Aha.
Właśnie takiego kolegę z mojej klasy tak podciął. Ja mówię, no masakra, tak wszystkich faulował po kolei.
No dobrze. <laughs>
Ale
To festyn jakiś był.
to było jakoś chyba w czerwcu.
I strzał chyba. Brawo. Jeszcze raz. Ale ładny.
Tam taki ksiądz Karol był, co takie okulary co chwila mu spadały i on tak biegał i co chwila poprawiał.
Aha.
No i wygrali w karnych potem.
Wow.
Podobno oszukiwali. Bo strażaków to chyba było z 30, a księży to ledwo co skład nabrali.
Strażacy to w ogóle kondycja lepsza chyba.
No, nie powiedziałabym. Takie.
Nie, nie, dziękuję. Za zimno jest.
Tak jeden koleś przebiegł tak jedną długość.
No.
Nie, on musi zmianę, on musi zmianę.
O, wpadło.
No.
No, no.
Już jest 3-0?
No.
<laughs>